Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień. Kolejny dzień. Zaskoczył mnie? No nie, no bo wieczorem już tak było napadane. Więc no byłem nastawiony na to, że jak wstanę, to będą piękne zimowe widoki. Ma być tak jeszcze dwa trzy dni. Miejmy nadzieję, że potem już tak nie będzie, bo prognozy są po dwanaście, po piętnaście stopni w dzień i po trzy cztery stopnie w nocy. Oby tak było. Zaczynamy dzień. Posiedziałem jeszcze z saperem. Jest godzina jedenasta i teraz czmycham. Pierwszy przystanek to jest sklep, bo się tam dużo stało przez sobotę i przez niedzielę. Chcę zobaczyć, jak to tam wygląda. I dziś sobie robię wolne od poszukiwań. Zobaczymy, co tam się w ciągu dnia narodzi. Nie wiem, czy pamiętacie, jak ostatni raz tutaj byłem, to droga była zablokowana i tu była ta kraksa. Dosłownie, no patrzcie, jak leci. Aha, dobra. Dosłownie była kraksa tutaj w tym miejscu, zaraz tam jak jest ta niebieska ciężarówka. I słuchajcie, no trzy odcinki temu to było i dowiedziałem się, co się tu stało. Karetka zderzyła się czołowo z tirem i młody kierowca karetki zginął na miejscu. Także okropne, naprawdę okropne zdarzenie miało to miejsce dokładnie gdzieś tutaj, gdzie ja przyjeżdżam. Tutaj dokładnie zawracałem i to miało miejsce tutaj, ten wypadek. Dokładnie tutaj. Nie ma już śladów po nim, no ale zginęła młoda osoba. I znowu się coś prawdopodobnie stało. jedenaście minut korka mi tu pokazuje. Masakra, ja chyba zawracam. Zawróciłem i zamiast pięćdziesięciu siedmiu minut mam czterdzieści dwie minuty. No ta trasa jest jakaś nieszczęśliwa. Ja pamiętam, jak byłem młodszy, jak tutaj jeździliśmy zawsze na ten Ogrodzieniec czy coś takiego, to zawsze tu były korki, bo się ludzie zderzali z sobą. Naprawdę niefortunna jakaś ta trasa. Nie wiem, czy jeszcze widać, ale kolejna stłuczka. Policja tam. Tir z jakimś, z jakąś osobówką, na szczęście słabo. Bardzo lubię sobie tak pojeździć pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i popatrzeć na to, co jest na lewo, na prawo. Ale wiem, że bardzo dużo ludzi sobie nie może pozwolić na to, bo cały czas się gdzieś śpieszą i cały czas muszą patrzeć, kurde, na te cyferki gdzieś tam. A, no i to powoduje często wypadki. A tak, no to jest coś pięknego jechać i móc się rozglądać na lewo i prawo, nie? Ja się nie ścigam, więc nic mnie nie dogoni, cytując klasyka pana Leroya. Ostatnie obrazki Jury i wjeżdżamy w wielkie miejscowości. Zatrzymałem się w takim miejscu. Zawsze się tu chciałem zatrzymać, a teraz mam trzydziesty drugi rok życia swojego i dopiero teraz się pierwszy raz tutaj zatrzymałem. Zawsze jak jeździłem do Sapera, czy jak na Ogrodzieniec jeździliśmy, to zawsze tutaj... No nigdy się tu nie zatrzymałem. Idę sobie obczaić te skały, to wszystko. Fajnie tu. Ale fajnie ptaszki ćwierkają. Super.
Bardzo fajne miejsce na vanlife. Spokojnie tutaj. Tu tędy nie jeżdżą aż tak samochody. Ale idę jeszcze tam na górę, a potem będziemy robili bardzo dobre żarcie. Tam już byłem na tych skałach. Idę teraz na te, zobaczyć jak stamtąd widok wygląda. Jestem bardzo zły, bo mam tylko tyle wody, a chciałem sobie ugotować kaszę. A nie chcę jechać z tego pięknego miejsca, bo są super widoki naokoło. Chciałem sobie zrobić kaszę z boczkiem, z piwem, pierwsza pomoc, ale zrobię to po prostu na takiej zasadzie, że mam jajko jedno. <laughs> Mam to, mam jakieś warzywa i mam ten stary, wyschnięty chleb. I z tym starym, wyschniętym chlebem sobie to zjem, bo jak boczek to ma dużo tłuszczu, więc ja sobie to zagrzeję, otworzę i będę wpieprzał z puszki. A tak się składa, że mam od Krzyśka widelec. Dziękuję ci, Krzysiu, za widelec, za łyżkę i za nóż. Także poradzę sobie. Grzejemy boczek. Nie wiem, czy będziecie w stanie to przeczytać, ale jest tutaj napisane, że dziesięć minut w gotującej się wodzie. To jest dobry sposób na przyrządzenie. Tam pisaliście w komentarzach, żeby nie gotować puszek w wrzątku. No, ale tak jest smacznie. Robi się tam powoli. Ja za ten czas rozwalę jajco. W tle leci rysiek. Patrzcie, co tutaj już mam. Jajo, grzybki, dwa rodzaje ogórków konserwowych, jakichś tam kiszonych. Chleba trochę tego zjadliwego. I teraz w zależności od tego, jak to będzie wyglądało po otwarciu puszki, to zobaczycie, co tutaj będzie. Trzeba poczekać jeszcze trochę.
Nie, to robię błąd, bo się wychyla że mogę do niego strzelać.
Dobra. Pucha wyjęta.
To jeszcze raz
Teraz trzeba ją otworzyć.
sześćdziesiąt osiem punktów H P. Transportuje wszystko to, co tam jedzie.
Ja, otwarte.
Odyn chyba
I mamy boczuś. I mamy taki boczuś. I ja mam na niego pomysł jeszcze lepszy. Patrzcie, podziobałem sobie ten chleb. On jest suchy, ale jest dobry. Wciepia go tutaj i na to ten boczek czasna.
Wygląda ta bitwa. Teoretycznie mamy stratę dziewięciuset punktów. Zjechać tutaj właśnie ze środka i zająć się, żebym się nie rozbił tylko, okej, nie rozbiłem.
Ałała. Boczuś. No i zobaczcie, jak to wygląda. No kurde, no. Lepiej być nie może. I to tym tłuszczem przejdzie ten chleb. Jejku, jeszcze to je. Je, jemy, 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 jemy. Teraz jak człowiek z widelcem i z nożem. Dawno tak nie jadłem. Nie umiem tak. Żartuję, pewnie, że umiem. Na początek ogóreczek. Ale wiem, że czekacie na ten boczuś. Już kawałek tego boczka.
Kromka. I czego wiedzieć więcej? I czego chcieć więcej od życia? Patrzcie, jak ten chlebek nasiąkł tym tłuszczykiem. No kurde, smakuje jeszcze lepiej jak ten boczek. Mm, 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 to był dobry pomysł. Ja jestem sto procent pewny, że wam pociekła ślina, bo na sam widok jak, jak ten, jak teraz to tak wstępnie, wiecie, zgrałem sobie ten materiał, pomontowałem trochę, to normalnie bym jeszcze raz to zjadł, tym bardziej, że wiem już, jak to smakuje. I to jest właśnie to żarcie zero waste. Stare jajko, które mi się tu gdzieś walało już od dwóch dni. Chleb stary, to już dla kaczek mówiłem chyba od dwóch odcinków, że go wywalę. Koniec laby. O, całe szczęście, bo chyba przez półtorej godziny miałem włączone światła. Teraz je włączę ponownie. Dobra, jedziemy stąd dwadzieścia minut do celu. Jestem na miejscu. Proszę bardzo. Elegancko. Witam serdecznie.
Z Walhali przyjechałeś?
Z Walhali przyjechałem dokładnie. Od sapera.
Jaką pogodę przywiozłeś?
E, ładna, ładna tam była, a tutaj nie wiem jaka jest. Bo bym znowu zapomniał, no. trzydzieści pięć litrów wody. Za darmo. Nie no, w sumie nie. Woda dostarczona. Można zmykać do sklepu. Bym zapomniał jeszcze tutaj. Sosnowiec Witkiewicza czternaście. Muszę się stawić. Ktoś wysłał mi na Adama Brzoza. Ja mam Brzozowski na nazwisko. E, no, paczka jakaś, zobaczymy co. Przyszła mi taka nalepka. Ją przykleimy sobie później. A teraz, a, jedziemy do sklepu. Ale plejadę mam blisko. Zimno się zrobiło znowu. Chyba z sześć razy gadałem z kimś przez telefon i ja nawet nie wiem, co ja chciałem już kupić. Zupełnie mi to wywaliło z butów. Ciach, od strzała, co wy myśleliście? I patrzcie na to. Oświetlenie zegarów. Tylko w Volkswagenie. Podjechałem na moją miejscówkę między Morawą. Zapaliłem już webasto, pewnie zaczyna pyrkać. Ta. Ale zobaczcie, jakie mam kolory. Tu mam taki niebieski fest, a tu mam taki fioletowo-różowy. No i jeszcze ta tapeta na tym laptopie. Coś pięknego. Niebieski, różowy. Niebieski, różowy. Robimy żarcie. Powiedziałem sobie dzisiaj, że będę raz na jakiś czas jakąś pierdółę kupował, taką, której nigdy nie próbowałem, no bo życie jest jedno i wszystkiego trzeba spróbować. Mam tu jakąś czekoladę, pięćdziesiąt gram, jakąś eko. Eko, eko i wytwarzana z nieprażonych ziaren kakaowca, czekolada kokosowa. Próbujemy. Wygląda jak każda inna, a jak smakuje?
Wow, wow, wow. Znowu telefon, znowu telefon, nie nagrywałem, sorry. Mam tu kuraka pół kilo, zaleję go olejem trochę. Potem jeszcze go dosypię pewnie. Zaraz będzie wjeżdżał kuchorek i będziemy to wpierniczać z kasztanami, raczej z tymi, z pomidorami. Także smażymy. Już prawie gotowe. Teraz dosypmy trochę pomidorów. I smacznego. Tak to wygląda. Nawet z gotującego się można jeść. A podczas posiłku przygrywać i rozmawiać mi będzie Michał Pater na ka- z kanału Autostopem na koniec świata. Jest już godzina dwudziesta druga dwadzieścia cztery. Mam w aucie dwadzieścia trzy stopnie, pompka Webasto idzie na dwa przecinek sześć herca. Na dworze jest dość zimno, ale tak jak już wcześniej mówiłem, jeszcze z jakieś dwa trzy dni i tam ta temperatura spadnie. Dzisiaj taki strasznie krótki odcinek. W jutrzejszym dniu udaje się z samego rana, jak wstanę, ogarnę się, zjem, to jadę na swoje pozwolenie i właśnie zaraz będę musiał sprawdzić, którą miejscówkę wy chcieliście, żebym najbardziej przeczytał. To sobie to w komentarzach tam raczej przeczytał, żebym sprawdził. To sobie przeczytam. No i w jutrzejszym dniu poszukiwania. A dzisiaj taki krótki odcinek. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć!